Laj, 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 la. A cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku jestem bardzo biednym dzieckiem. Tutaj jest napisane proszę o pomoc, ale ja tak nie umiem czytać. I zauważyłam, że tutaj jest coś fajnego, taki budynek. Pierwszy raz go widzę, więc chodźmy do niego. Tu jest napi- nie wiem, co tu jest napisane niestety, bo jestem mała. Ale zadzwońmy tym, tym guzikiem. Szukam domku, szukam domku, szukam domku. Proszę panią, szukam domku. Czy pani mnie przygarnie? Taka jestem troszkę dziwna, ale, ale pani mnie weźmie? Chodź, zostaniesz tu na jakiś czas. Dziękuję, dziękuję. Ja nie umiem też trochę mówić, dlatego czasami tak niewyraźnie. Jeju. A tutaj mamy safe. O kurde, o kurde. Ale fajny safe. Nie chcę go wybuchać. Nawet nie mam bomby. Wi, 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 ja, pa, pa, pa. Nie, idę na górę. Idę się przebrać. Proszę pani, idę się przebrać. Um, mo, mogę to nie podglądać. Łe, łe, mogę. Wiem, że jestem troszeczkę brzydka. Mm, proszę. No proszę. Mogę. Mogę. Mogę, błagam, błagam, mogę. O mój, mój Ryszard. Jest, wchodzę chyba, ale nie wiem. Łóżko, a co mi z tego, jakie to łóżko? Mnie nie obchodzi to, ja chcę po prostu się bawić wesoła rodzinka z miastem. Ja będę takim misiaczkiem yy, z okularami może. Tak, będę misiem. Tak, i będę miała przebranie misia, bo tutaj ktoś ma w szafie. Troszeczkę ukradłam, co prawda, ale bardzo za to przepraszam. Chciałam pożyczyć. Chciałam tylko pożyczyć, naprawdę. Dotykać mojego Ryszarda. Dotykać mojego Ryszarda? Dotykać, aha. Dobrze, będę dotykać go. Będę grzybkiem, dobrze widzowie. Nawet nie wiem, co to widzowie w sumie. A co to są widzowie? Hmm. Hmm.
G, R, Z, Y, B. Grzyb. Dawaj mi tą maskotkę. To moja maskotka. Pi, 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 pa, pa, lubi, lubi, laba, laba, siapi, buli, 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 bum, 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 bum. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, lubi, lubi, laba, laba, siapi, buli, buli, buli. Bum, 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 gum. Nie, jak od kogoś słyszałam tą piosenkę. Znacie ją? Cipi, cipi, ciapa, ciapa, lubi, lubi. No ja znam. Grzybki. Co to są grzybki? Ja nie wiem. Ale wiem, że tutaj gdzieś widziałam taki strój z grzybkami, których nie wiem co to jest, ale zobaczmy, co to jest. To są chyba takie czerwone patyki. <laughs> Napiszcie mi w komentarzach, co to grzybek, bo ja nie wiem, jeszcze jestem mała. Yy, więc ja nie wiem, wytłumaczcie mi, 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 mi. Jestem bardzo dziecinna. Prawda? Bardzo dziecinna. Nie umiem mówić. Ojoj, ojoj, ojoj. Co to znaczy dołączył do ciebie Susukier, Susukier, Susukier? Ja nie wiem, co to Susukier. Nie wiem. Ja nie wiem, kto to jest, co to jest i, i, i nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Ja nie chcę spać. Wait. Nie chcę spać, nie chcę spać, nie chcę spać. Ja tylko takie grzyby chcę, ale nie wiem co to. Muszę się chyba zapytać, co to są grzyby? Proszę pani. Pani nie słucha mnie. O nie. O nie. Proszę pani. No. Jak pani się mnie nie słucha, no to jak ja u pani mam być? Jak pani mnie nie lubi chyba. Ja się tak słodko tu przebieram, a pani w ogóle ma to gdzieś. I no, nie bierze mnie w ogóle. Mhm. Mm. Ciągle coś mówisz, proszę pani.
A co to jest, mówię? Nie, nie wiem. Dobra. Idę spać. Przez panią. Dać spać. Dziękuję, idę spać. Grzyby. Di, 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 da, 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 rubi, rubi, raba, raba. Nie wiem, co to jest. Pszeneczka, pszeneczka, rubi, rubi, raba, raba, siapi, buri, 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 bum, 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 bum. Lubi, lubi, laba, laba, siapi, buri, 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 bum. Lubi, lubi, laba, laba, jari, buri, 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 bum, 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 bum. Nie umiem, czemu pani zgasiła światło? Ja się boję. Nie wiem, ja się boję. <clears throat> Pani coś wyczynia takiego, że hej. Przez panią się boję, boję, boję. No, przez panią. I dobra, mam, mam pomysł, widzowie, mam pomysł. Weźmy, poleżmy sobie. Zaraz, zaraz po prostu wyjdziemy stąd, dobra, widzowie, ja nie mogę tej pani słuchać po prostu. Przecież ta pani jest tragich. Tragiczna. Ja tego nie, nie zniosę. Jako małe dzieciątko tego bardzo nie zniosę. Dobra, widzowie, idzie spać. Dobra. Dobra, dobra, idzie spać. Dobra, widzowie. Mam szansę. Nie, nie, tam jest, tam jest. Szybko, szybko. Nie, nie. Nie, szybko, szybko. Pod stół. Nie, nie, pod stół chcę. Pod stół, pod stół. Widzi mnie. I dobra. <gasps> Ona się tu przebiera specjalnie obok mnie. Ojej, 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 ona zaraz zauważy. Ona się przebiera. Bo obok mnie. Najgorzej. Ale to przecież mnie zauważyła chyba. Ojej, ojeju.
Dobrze, nie widzi mnie, widzowie. Weźmy sobie propsy, weźmy, postawmy tutaj na przykład stojak, weźmy tu was. Dobra, ona tu, nie. Jak postawię, to ona się... O, dobra, nie widzi mnie, cute. Jezu Chryste. Dobra. Dobra, cicho. Sobie cicho, damy radę. Tak? <clears throat> Dzisiaj jest dzień, jutro jest dzień śmieci. Przeszła obok mnie, przeszła obok mnie. Szybko, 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 szybko. <clears throat> Dobra, nie widziała mnie. Ojojoj. Dobra. Spać. Dobra, dobra, widzowie. Safe, safe, safe. Dobra, nie chcę iść do safe'u, bo jeszcze w sumie... Albo dobra, nie wiem, dobra. Widzi mnie. Dobra, git, git, ona się teraz skitrała, dobra. Chodźmy teraz. Ty. Tędy. Dobra, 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 jest okej. Okay. Wchodzę. Ujuj, tam są, tam są dzieci, pum. Nie, kurde. Kurde, kurde, kurde. Ja nie wejdę tu. Dobra, wejdę. Nie widziała. Ja nigdzie nie byłam. Ja nigdzie nie byłam. Śpię. Bum, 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 bim. Dobra, dobra. Jest okej. Dobra, na szczęście. Oj, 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 oj. Nie chce mi się w tym przedszkolu siedzieć. Nie. Proszę pani, bo ja nie chcę. Mm. Łe, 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 wi, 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 wi. Bo teraz będę płakać. Wi, łe, ma, proszę pani, proszę pani, proszę pani, proszę pani, proszę pani, proszę pani. Ja nie.
Łe. Mm, dobra, koniec tego. Sikiera motyka. Sikiera motyka. Dobra, o, pum. Jestem niegrzecznym dzieckiem. Pum, pum, pum. Ej, zostaw mnie, zostaw. Nie dasz rady ze mną. <laughs> Ha, ha, ha. Ha, ha. Dobra, szybko teraz. O nie, dobra, zabudowała mnie. No i co mi z tego? Hej. Bawisz się ze mną, Bambiku, pa... Znaczy nie Bambiku. Nie chciałam powiedzieć Bambiku, przepraszam widzowie. Yy, chciałam powiedzieć, że nie. Ej, przestań. Ba. Bawisz się ze mną, bawisz się ze mną, tak? W ciuciu babkę się bawisz? Dobra, dobra, w ciuciu babkę ona się bawi. Dobra, powiem to pani, powiem to pani. Powiem to pani. Dobra, szybko, szybko, szybko. Tarasik. Tarasik. Hy. Ha, ha, ha. Lala, teraz mnie nie złapiecie, dziady. Znaczy nie dziady, tylko nie złapiecie mnie. Ha, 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 ha. Ha, ha, co ty odwalasz, Milka? Pani! Ej, dobra, dobra, pij, płaczę, płaczę, zwalam na nią winę. Łe, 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 ja nie chcę, ona mi zwala tego. Ona bije, ha, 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 ha. A, ja cię nie biłam wcale. Eee. Łe, łe, zobaczycie, to będzie twoja wina. Łe, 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 łe. Powiem to pani. Idę to powiedzieć pani, że proszę pani. Proszę. Ej, bo ona się biła. Nie. To nie była prawda, ja się nie biłam. Hmm, nie lubią. Nie lubią mnie, serio. Ej, naprawdę. Teraz to nie są żarty. Przykrość mi zrobili. Nie będę się z nimi bawić. Chyba pomarańczowym, nie czerwonym. Hmm, oni piszą, że mój kolega jest na... Hmm. Nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi.
Pani mnie chociaż może lubi. Hm. Ej, tak... Ej, tak nie fajnie robić. Mm. Ja tak nie robiłam. Nie lubi mnie nikt. Ej, ten, ej, on płacze. Serio. Sam robiłeś, sam robiłeś. O nie, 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 nie. Widzowie, jakby co to naprawdę, ja ogólnie, no wiecie, to są ogólnie wszystkie żarty. Tak naprawdę, no, zwalam na nie winę, ale to już było ustalone w nagrywaniu. Nie. I dobra, widzowie, serio. Nie. Dobrze, na razie nic, nic nie zrobię z tym, ale jeszcze raz to... Co? Ona może... Ej, ona może mnie zbanować. Nie. Ja, ja idę stąd po prostu. Szybko, szybko, szybko. Uciekam. Idę stąd, po prostu idę. Serio, nie było miłe. Nie lubią mnie, okej. To niech sobie pomyślą nad tym banem, naprawdę. Przecież to była nawet zabawkowa ta siekiera. To była zabawkowa, naprawdę. Zobaczcie, widzowie. Pokażę wam, czy udowodnię, że to była zabawkowa siekiera. Zobaczcie. Widzicie? To była zabawkowa. No zobaczcie, to jest zabawkowa kaczuszka taka. Naprawdę. Jakbym włączyła, jakbym włączyła taki przycisk dorosły, to wtedy by była prawdziwa, a wcisnęłam przycisk dziecko i to jest siekiera zabawkowa. Wszystko to jest zabawkowe. Co tu jest? Telefon, wszystko. No na mnie zwariowało. Dobrze, widzowie, na dzisiaj kończymy. W następnym odcinku pożałują. Znaczy nie pożałują, ale w następnym odcinku będzie ten y, taki sam filmik, więc y, y, pa, pa!